Jakie są trzy najtrudniejsze, najcięższe do wypowiedzenia słowa na całym świecie? Są takie trzy słowa trudne, które do wypowiedzenia, do wymówienia i do zrealizowania. Pierwszym słowem jest słowo dziękuję, drugim jest słowo proszę, a trzecim słowo, możemy się domyśleć, przepraszam. O tyle z tym dziękowaniem nie mamy problemu, nie jest przeszkodą i nie jest trudnością powiedzieć komuś takie zdawkowe no dzięki, hej, cześć, albo komuś bardziej podziękować, dziękuję z całego serca pani czy panu za to i tak dalej, i tak dalej, więc z tym takowego problemu nie mamy. Trochę gorzej przychodzi nam prośba. Ciężko nam zwrócić, jakoś tak poprosić o coś, żeby ta osoba się nie obraziła, nie uraziła, jak podejść, jak zagadać o coś, poprosić szefa w pracy, żeby się nie wkurzył, żeby źle nie pomyślał, albo teściową o coś poprosić. Ciężko, ciężko nam przychodzi prośba, a o przepraszaniu to już nie wspomnę. Bardzo ciężko przychodzi nam, z trudem przychodzi nam kogoś za coś przeprosić, przyznać się do błędu i tak dalej. I właśnie na kanwie tych trzech słów, proszę, dziękuję i przepraszam, chciałbym oprzeć dzisiejsze kazanie w czwartą niedzielę Wielkiej Nocy. Tak jak powiedział ksiądz proboszcz na wstępie, dzień, w który w sposób szczególny modlimy się o nowe powołania i za powołanych tych, którzy ileś tam lat temu Panu Bogu odpowiedzieli tak, zdecydowali się wejść, wkroczyć na drogę życia kapłańskiego czy zakonnego i dalej w tej służbie Bożej trwają. Ta niedziela dzisiejsza, która też rozpoczyna cały tydzień modlitw, ponieważ jak była Wielkanoc, później mieliśmy przez całe 7 dni, przez cały tydzień był tydzień Miłosierdzia Bożego, później był cały tydzień biblijny, no i dziś rozpoczynamy tydzień modlitw o powołania do służby Bożej. Ta dzisiejsza niedziela jest bardzo dobrym dniem, aby podjąć refleksję nad kapłaństwem, nad tymi, którzy czy formują się w seminarium, czy są wikarymi, czy proboszczami, czy biskupami, tymi, którzy, tak jak powiedziałem wcześniej, Panu Bogu na pewnym etapie swojego życia powiedzieli tak i nadal trwają. Najpiękniejszym dniem dotyczącym kapłaństwa oczywiście jest Wielki Czwartek. Wtedy idealny dzień, żeby podjąć refleksję nad kapłaństwem, ale dziś myślę, że też jest dobry dzień, żeby o kapłanach, o księżach sobie powiedzieć.
Zacznijmy od tego pierwszego słowa dziękuję. Czy my jesteśmy w stanie Panu Bogu tak z serca podziękować za kapłanów? Za co dokładnie? Za to, że są kapłanami, za to, że są pośrednikami między mną a Panem Bogiem. Nie za to, jacy są, tylko po prostu za to, że są. Że jeszcze nie jest aż tak źle jak w innych krajach Europy, tylko jeszcze jest ktoś, kto nam odprawi mszę świętą, kto nam ochrzci dziecko i kogo możemy wpuścić po kolędzie, kto nam pochowa matkę, ojca i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy wszyscy, ale wiem, że dużo ludzi o wiele bardziej akcentuje to, jacy są księża, niż to, że w ogóle są. Pani sąsiadko, a kto tam spowiada w tym konfesjonale? A ten ksiądz, a to do niego nie pójdę, on długo trzyma. Ja ostatnio u niego byłam, to mi tam nagadał. Albo kolejny przykład. Pani sąsiadko, u pani kto był po kolędzie? A ten, a był, a długo siedział? A zeszyty z religii sprawdził? A kawę wypił? Nie, a u mnie wypił. I serniczka mu dałam. I tak dalej, i tak dalej. A te kazanie, o takie długie, takie krótkie, jak on tam gadał i tak dalej, i tak dalej. Wy się uśmiechacie, bo wy wiecie, że to jest bardzo, bardzo życiowe. I zamiast tego uchwycić istotę kapłaństwa, że kapłan jest, to my się zastanawiamy, czy kazanie długie, czy krótkie, jak był ubrany, czy miał sutannę, czy szybko jechał autem, gdzie pracował, robił zakupy, szybko biegł, latał i tak dalej. Zamiast uchwycić to, że jeszcze nie jest aż tak źle i mamy księdza, który nam przyjdzie poświęcić i pobłogosławić mieszkanie, to my się zastanawiamy, czy był 3 minuty, czy 30. Zamiast cieszyć się, że mamy jeszcze osobę, która godnie, po katolicku pochowa nam własną matkę czy własnego ojca, to my się zastanawiamy, czy kazanie było długie, czy krótkie, czy po księdza trzeba pojechać, czy się śpieszył i tak dalej, i tak dalej. Wspomniany przykład spowiedzi. Zamiast cieszyć się i być Bogu wdzięcznym, że jest jeszcze pośrednik między Bogiem a człowiekiem, to my analizujemy, a do tego pójdę się spowiadać, bo ten mi zawsze powie coś fajnego, a do tego nie, bo ten długo trzyma. Wdzięczność Panu Bogu za kapłanów, nie za to, jacy są, tylko że są.
Pod koniec tej mszy świętej będzie przeczytana odezwa księdza biskupa, który zaznaczy, że w naszym seminarium opolskim, w tym przeogromnym budynku na ulicy Drzymały, aktualnie formuje się, czyli żeby być w przyszłości księżmi, 19 kleryków. Kiedy ja byłem w seminarium, było około 200. Ktoś może powiedzieć, że tych kleryków jest coraz to mniej, że jest źle, że wszystko się traci. I ja uważam, że jeżeli ktoś wierzy, że Pan Jezus jest obecny w Kościele i troszczy się o ten Kościół, to powołuje tyle, ile trzeba. Niektórzy mogą głupio twierdzić i źle twierdzić, że Pan Bóg nie powołuje. Uważam, że powołuje, tylko problemem jest to, że dziś młody człowiek ma problem z podjęciem decyzji, problem z zaufaniem Panu Bogu na 100%. Wdzięczność Panu Bogu za każdego kapłana. Idźmy do drugiego słowa. Drugie słowo: przepraszam. Tak jak powiedziałem na samym początku, ciężko nam przychodzi przepraszanie, ale też nie można mieć klapek na oczu i nie można milczeć, kiedy co jakiś czas dochodzą do nas różnego rodzaju sygnały, że jakiś ksiądz, czyli osoba powołana, jakiś ksiądz zrobił albo powiedział coś złego i głupiego. Raz na jakiś czas dowiadujemy się przez telewizję, internet, radio, że jakiś ksiądz zrobił coś złego, coś głupiego. I ja nie będę, broń Boże, bronił takiej osoby, bo mi w ogóle o to nie chodzi, ani też nie będę usprawiedliwiał takiego głupiego i złego zachowania, tylko to nam pokazuje, że księża nie są z kosmosu, księża nie są aniołami, nie mają jakiejś supermocy cudotwórczych, uzdrawiających, nie są nieskazitelni, tylko są do ludu posłani i z ludu wzięci. I to pokazuje, że ksiądz jest takim samym grzesznikiem jak każdy inny człowiek i też musi nad sobą pracować, i też musi się spowiadać, i też musi żałować. Idźmy do trzeciego słowa, które dzisiaj jest istotą. Prośba. Dziś prosimy Pana Boga o nowe, liczne, ale przede wszystkim święte powołania kapłańskie i zakonne. Czemu do tej nazwy nowe, liczne dołączamy zawsze nazwę święte? Dlaczego modlimy się o świętych kapłanów? Bo innych nam nie potrzeba.
Dziś cały świat, nie tylko Opole, nie tylko Polska, ale cały świat w tę czwartą niedzielę Wielkiej Nocy od 60 lat modli się w sposób szczególny o nowe, liczne i święte powołania kapłańskie i zakonne. Dziś prosimy Pana Boga i przez cały tydzień będziemy prosić Pana Boga, aby nigdy nie zabrakło szafarzy Bożych tajemnic. Jak w zeszłym roku przeżywaliśmy 90. tego kościoła, to ja mam tak w zwyczaju, że bardzo poznaję historię tego kościoła lokalnego i przeczytałem 2 czy 3 opracowania na temat i parafii, i kościoła. I przeczytałem, że przed powstaniem tego kościoła w Gosławicach ludzie musieli jechać do kościoła, do katedry. Przyjdzie taki moment, że i z tej parafii, i z wielu innych zabiorą wikarego i nie dadzą nowego. Tak się dzieje w innych parafiach, kościołach diecezji opolskiej. Ksiądz biskup zawsze z bólem serca wyraża się, kiedy musi połączyć daną parafię, dwie parafie w jedno. I tu nie chodzi o to, że biskup Andrzej Czaja nie lubi jakiejś parafii i nie chce dać kapłana. Po prostu nie ma. Nie ma człowieka, żeby odprawił mszę świętą, chrzcił, chodził po kolędzie, spowiadał czy grzebał zmarłych. Nie ma człowieka. Uważam, że jeszcze gorsza jest sytuacja, kiedy rozmawiam z siostrami zakonnymi, siostrami przełożonymi, które jeszcze kilkanaście lat temu miały wiele placówek, czy na terenie diecezji opolskiej, czy w całej południowej Polsce, kiedy gadałem z siostrami józefitkami, służebniczkami śląskami. Kamil, my nie mamy sióstr. Muszą zamknąć placówkę, muszą z ochronki czy z przedszkola siostry się wyprowadzić, ponieważ nie ma wspólnoty, nie ma ludzi. Dlatego tak wielka i ważna jest modlitwa o to, żeby ci kapłani byli. Jacy? Święci. Dlatego na sam koniec tego dzisiejszego kazania będzie to moment kazania dialogowanego. Pomodlimy się. O Jezu, nasz pośredniku i arcykapłanie, ofiarujemy Ci nasze modlitwy, pracę i cierpienia za Twoich kapłanów, aby świętością swego życia rozszerzali Twoje królestwo. Na wezwania odpowiemy, daj nam świętych kapłanów. O Jezu zesłany z nieba jako nasz arcykapłan, daj nam świętych kapłanów. O Jezu, dla zbawiennego przepowiadania Twojej nauki.
O Jezu, dla sprawowania po wszystkie dni Twojej ofiary krzyżowej. O Jezu, dla zbawiennego udzielania nam świętych sakramentów. O Jezu, dla odpuszczenia nam grzechów w sakramencie pokuty i pojednania. O Jezu, dla utwierdzenia w wierze i dobrych obyczajach naszych rodzin.
Daj nam święty.
O Jezu, dla wychowania dzieci ku Twojej chwale.
Daj nam.
O Jezu, dla obrony i pomocy wśród niebezpieczeństw świata. O Jezu, dla przygotowania nas do szczęśliwej śmierci. O Jezu, dla rozszerzenia Twego Królestwa. Módlmy się. Boże, któryś dla chwały majestatu swojego i dla zbawienia ludzkiego rodzaju ustanowił jednorodzonego Syna swojego najwyższym i wiecznym kapłanem, prosimy Cię, aby ci, których On wybrał na sługi i szafarzy swoich tajemnic, pozostali zawsze wierni w spełnieniu otrzymanego posługiwania. Przez Chrystusa, Pana naszego. Bóg zapłać.